Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. W dzisiejszym odcinku urządzimy sobie straszny domek. No i ja sobie tutaj tak przejrzałam i myślę, że będzie problem, bo tutaj są tylko 3 pokoje. No i tak, w ostatnim sypialnia, tutaj jakiś salon, a na wejściu kuchnia. Czy tutaj lepiej salon zrobić? No tutaj na pewno zrobimy łazienkę, to na bank. Nie wiem jeszcze, kto tutaj będzie mieszkał, może jakaś czarownica. No nie wiem, co wymyślę. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale na pewno potem będzie fajnie, więc jeżeli odcinek Wam się spodoba, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie pomijać żadnych odcinków, a ja biorę się za urządzanie. No więc tak, zaczynamy od łazienki, która ma być niby straszna. Nie, myślę, że to nie będzie taki halloweenowy, typowy domek, ale będzie taki... Niby chciałabym tutaj dać takie nowoczesne elementy, ale nie wiem jeszcze, jak to do końca wyjdzie. No zobaczymy, zobaczymy, bo ja na razie mam coś w głowie, tak jak zawsze zresztą, ale pewnie mi się to 550 razy pozmienia, więc ja tutaj na razie nic nie mówię, nic nie obiecuję. Zobaczę po prostu, jakby to wyglądało z czarną ścianą. No i myślę, że to jest fajna baza do łazienki, do takiego domu strasznego, mrocznego. No, ale teraz co by tutaj dać? No bo w sumie ta toaleta chyba najbardziej tutaj pasuje, ale nie, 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 o nie, w życiu chyba jej nie użyję. No, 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 to się nie wydarzy na mojej warcie w Toca Boca, na pewno nie. Wannę wzięłabym tutaj wolno stojącą lub prysznic, ale myślę, że jak zrobię sobie tutaj wannę, nawet ją troszeczkę ukryję, a z tyłu zrobimy umywalkę, to mamy strasznie dużo miejsca i to będzie naprawdę spoko wyglądało. Ta umywalka nawet będzie pasować, tak mi się wydaje. Położymy ją sobie tutaj na środku i wygląda fajnie. Teraz lustereczko do tego jakieś brązowe, dlatego że tutaj ten hol jest brązowy, to myślę, że tutaj też takie fajne drewniane elementy będą wyglądały. No i ten straszny domek wcale nie będzie może taki straszny, może będzie taki, wiecie, luksusowo straszny dla jakiejś bogatej czarownicy na przykład, czy coś. Papier toaletowy musi być obowiązkowo, tylko ja nie wiem, czy tutaj? Nie, no niech będzie sobie tutaj. I w rogu standardowo mój ulubiony kwiatek musi być i on będzie super wyglądał właśnie za tą wanną. Mega fajnie to wygląda. Jeszcze oprócz tego chciałabym sobie tutaj dać jakiś dywanik. Szkoda, że nie zrobili takiego białego, ale w rozmiarze tego niebieskiego, co tam był, chociaż ten też wygląda spoko. No i fajnie, mamy łazienkę, to teraz tylko jakieś światło i lecimy dalej.
No dobra, powiesiłam sobie tą lampę, tam ją schowałam i wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Tylko teraz mam dylemat z tym salonem i z kuchnią. Gdzie co zrobić? Czy z wejścia powinien być salon bardziej? Tutaj kuchnia, ale tutaj znowu jest chyba trochę większe to pomieszczenie. Normalnie nie wiem, ale chyba kuchnię zrobię z przodu, nie wiem dlaczego tak, ale zacznijmy może od sypialni, bo z sypialnią będzie w miarę prosto, będzie na pewno granatowa, ciemna, użyjemy tutaj tych dodatków z willi, tylko może ja sobie po prostu pomaluję te ściany. Wiecie, to piękne granatowe łóżko, ono jest chyba moim ulubionym po prostu. I wiecie co? Ja sobie myślę tutaj pomiędzy czarną podłogą, no bo to miał być niby mroczny domek. O, jest czarna podłoga, co ja odwalam? No dobra, więc zobaczmy sobie, jak będzie to wyglądało z tym łóżkiem, właśnie tym. Tutaj bym to postawiła tak właśnie przy tym oknie, pod tym oknem równo, tylko że w takim rozstawieniu nie zmieści mi się już żadna szafa ani nic. A tutaj fajnie by było, gdyby jednak coś takiego było, nie? Tutaj są takie fajne meble, muszę kiedyś zrobić taki starodawny domek. Piszcie, czy w ogóle chcielibyście taki odcinek ze starodawnym domkiem w Toca Boca. Zrobimy sobie tutaj dwie białe szafy za tym łóżkiem. Nie wiem dlaczego tak, no bo w sumie nie wiem, no chyba da się je otworzyć, no nie? A może gdybym przesunęła sobie tą szafę tutaj, łóżko poszłoby tutaj, tutaj fajnie to pasuje z tą pościelą nawet i jakąś białą szufladkę, której nie dostanę, jest tylko coś takiego. No nie wiem, może tak być w sumie. A może w ogóle całkiem inaczej tą sypialnię zrobić? Dobra, jest inna opcja, słuchajcie, skoro tutaj wszystko jest takie drewniane, no i ten domek jest naprawdę taki trochę straszny, to mimo to, że łazienka wyszła dość nowocześnie, to ja tutaj zrobię taką typową sypialnię, wiecie, taką z tymi meblami starymi i w ogóle, zobaczymy jak to wyjdzie. Salon też taki będzie, będą tam jakieś elementy nowoczesne pewnie, ale zróbmy sobie tak. Może będzie fajnie, może będzie Wam się podobało, mam taką nadzieję, więc lecimy. Stawiamy sobie szafę tutaj na rogu i tutaj fajowo jakby się zmieścił jeszcze jakiś właśnie takie coś, o takie właśnie coś, ale się nie zmieści, chyba że postawimy sobie łóżko inaczej, no to wtedy na pewno się zmieści. No już teraz to powinno się zmieścić, więc co ty? Nie odwalaj tutaj, poczekajcie, zaraz sobie to wyrównamy. Tak, i teraz to łóżko dołożymy, żeby było w miarę okej. Dobra, jest super. Od razu lecę sobie po biały dywan. Te ściany chyba zmienimy. Pomyślimy też nad podłogą, chociaż ta czarna nawet pasuje, więc może być. Dywanik postawimy sobie w ten sposób. Lecę sobie po kwiata również.
Kwiatek mój ulubiony musi być tutaj ładnie pod okienkiem. No fajnie to wygląda, naprawdę nie wiedziałam nawet, że tak fajnie będzie to wyglądało z tymi meblami, a nigdy ich nie używałam, tylko w Pięknej Bestii były chyba te szafy i tak dalej. Teraz by pasowało jakąś lampkę tutaj postawić, tylko też może jakąś starodawną lub świeczkę. Jeszcze myślałam o świeczce. Trochę element nowoczesny, ale już, no może świeczka będzie spoko? Czy nie? Może jednak lampka? Kurczaki, nie wiem co mam zrobić. Ej, świeczko, nie, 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 nie. Fajnie, że tutaj sobie stanęłaś, ale jednak tam coś innego musi być. Jeszcze nie wiem co, ale coś tam na pewno będzie. No i co ja mam zrobić? Jaką ja mam tutaj lampkę postawić? Ej, a może taką sobie po prostu weźmiemy i ta naprawdę tutaj mega pasuje. Nad łóżkiem chciałabym też sobie powiesić jakieś półki, jak to ja mam w zwyczaju zawsze, ale nie wiem teraz, czy dostanę w takim kolorze brązu, bo tego nie bierzemy, tego nie bierzemy, to nie pasuje. Tutaj są za duże rzeczy i tutaj była tylko taka z wieszakami. No nie wiem, nie wiem, może ona by nawet pasowała, no mogłabym na niej coś zawsze postawić. Książki na przykład do czytania i to będzie nawet spoko opcja. To naprawdę będzie spoko opcja, więc lecimy po książki. Szukamy sobie jakichś książek w ciemnym kolorze, na przykład granatowe albo jakieś czarne, jakby były to super. Granatowe to są na pewno, ale właśnie z czarnymi będzie problem, no ale już. To postawimy komuś granatowe. Niech sobie czyta granatowe książki. Wiecie co, ja chyba muszę sobie tutaj to powyrzucać i zamknąć ten panel z meblami, bo tak to ciężko będzie mi cokolwiek poustawiać. I jeszcze tą klepsydrę bym wzięła. Mam nadzieję, że się da tak ułożyć. Dobra, nawet... Nie, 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 o nie, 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 bo to by było fajnie, ale jakby była półka troszeczkę... No nie, ciekawe, czy ja będę mogła to teraz rozłączyć. Po jednej książce uda się. Chyba za dużo tych książek nabrałam. Myślę, że tutaj jeszcze jedna tylko pójdzie. I ta klepsydra. I teraz kładziemy sobie to i wygląda to naprawdę elegancko, słuchajcie. No nie spodziewałam się, naprawdę się nie spodziewałam. Dobra, no to teraz tak, pokombinujemy z podłogą i najpierw sobie zobaczymy coś takiego, ale nie, to już nie pasuje. To czarne jednak było fajne, ale jeszcze jedną opcję z białym zobaczymy. Też wygląda spoko. I teraz mam dylemat. No i po co ja patrzyłam to białe? Z czarnym tak, a z białym było tak. No i co, może jednak to? Co sądzicie? A zobaczymy, jak tu będzie wyglądało z czarnymi ścianami. Czarne ściany wyglądają tak, ale ja myślę, że jednak ten niebieski wyglądał tutaj fajniej i tak to zostawię. Tylko powiesimy sobie jeszcze jakąś lampkę, taką sufitową, wiszącą.
No i tutaj jest opcja albo taka, która była, albo ta. Ta będzie pasować, ta będzie spoko nad łóżkiem. O, zobaczcie, tak na środku idealnie. Dobra, no zobaczcie. Czy nie, czy ta lampa nie? Jeju, ale ja jestem zmienna, to ja nie wierzę w ogóle, że was nie wkurzam jeszcze tym moim zmienianiem. Ale mam nadzieję, że nie wkurzam, piszcie. Musi być, wiecie, idealnie, wszystko pięknie. No nie wiem, nie wiem, wiecie co ja zrobię? Skoro tam był ten lampion, to ja sobie jeszcze tutaj w rogu położę coś takiego, o, że tutaj będzie tak i tutaj będzie tak. I to jest taki dodatek i to pięknie wygląda i tak to zostawimy. No i wracamy do naszego dylematu. No nie, bo ja tutaj widzę już jakąś kuchnię, wiecie? Wiem, że to dziwne, że kuchnia będzie na wejściu, ale no mam jakąś tam wizję w głowie i chcę ją wykorzystać, tylko że patrzę sobie najpierw, co ja tutaj mogę wykorzystać i w jakich kolorach to zrobić, bo na pewno chciałabym wyspę. A wyspa niestety jest tylko z różu. No, tylko, a nie, jest granatowa, dobra, jestem uratowana. Jestem uratowana, słuchajcie, to tak, tutaj będzie wyspa. W rogu postawimy lodóweczkę. Taką, tam jest przejście normalnie, więc spoko, nie musicie się przejmować, że nie. Jest? Coś tam jest, wślizgną się jakoś, dobra. I teraz lecimy z resztą mebli, czyli to. I idealnie, zobaczcie, jakby to było wymierzone po prostu, że to się zmieści. To to sobie troszeczkę przesuniemy na środek. I super, tego dyniaka muszę wyrzucić, bo dyniak jednak tutaj pasować nie będzie. Ta lampka jest nawet spoko, nie wiem, czy nawet ich tutaj nie wykorzystam. Ale obowiązkowo muszę tutaj postawić jakiś stół i stół może być złoty. Wiecie co, tak sobie patrzę i tak sobie myślę, że ja naprawdę się nie spodziewałam, że ten domek wyjdzie tak ładnie. Ja myślałam, że nawet tego nie da się tak ładnie zrobić. Ja wiem, że ktoś może, ale co ona gada, bo ładnie czy coś tam, ale ja naprawdę uważam, że ładnie, serio. Najgorsze jest to, że ja uważam, że chyba wszystkie te domki, które robię, to są ładne. No zobaczcie, i teraz jak zmienię podłogę, to tu będzie po prostu pięknie. Dobra, no to słuchajcie, lecimy z tym. I biała? Ja cię kręcę jak ładnie. No nie wierzę w to, po prostu nie wierzę, co ja tutaj zrobiłam. No to teraz musimy na pewno sobie jakąś tapetę... O nie, tutaj to tak luksusowo jednak, a ja bym chciała zachować ten klimat tego domku i coś tutaj innego takiego zrobić. To wygląda nawet spoko, ale tutaj mi troszeczkę babcią tak... No, tutaj jest spoko, ten klimat jest zachowany, więc lecimy sobie po inne dodatki i słuchajcie, co ja bym tutaj chciała zrobić. Na pewno chciałabym postawić coś na parapecie. Tylko wiecie, co ja bym chciała postawić na parapecie?
Jak to znajdę, to Wam powiem. Poczekajcie chwilę. O, właśnie to. To. O, i tutaj sobie chciałam powkładać noża jakiegoś, jakieś widelce, jakieś nożyki małe takie, nie wiecie, takie do ciachania, tasania, tasaki jakieś, łyżki jakieś do mieszania, takie drewniane na przykład, pyk. Tutaj sobie jeszcze położymy na przykład rondelek, żeby było przygotowane. I zastanawiam się jeszcze, wiecie nad czym? Nad półeczką, bo przecież ja w kuchni zawsze jakieś półki dawałam, tylko teraz jakie? Jest opcja na bogato i chyba tą opcję wykorzystam, no bo ona w sumie pasuje do mebli, więc będzie ok, tak mi się wydaje. Myślę, że tutaj białe naczynia będą idealne do tej półeczki, bo jak widzicie postawiłam sobie już tam miseczkę na próbę i wygląda spoko, więc teraz chciałabym sobie zrobić taką stertę talerzyków, tylko ten jeden talerzyk nie chciał za bardzo współpracować, ale to nic. Jeszcze jeden się zmieści śmiało i teraz wszystko leci na górę, na półeczkę tutaj pięknie. I myślę, że filiżanki i będzie ok. Dobra, kuchnia będzie wyposażona. 3 będą kubeczki. Dobra, bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Bardzo mi się to podoba, serio, serio, serio. No to teraz może jakieś jedzonko albo coś w tym stylu. Nie wiem dlaczego, ale to kakao mi tutaj bardzo pasuje. Nie wiem, czy to kakao, czy kawa, ale ładnie to wygląda, więc zostawiam. No i teraz tak, mam tutaj wszystko, oprócz jeszcze oświetlenia. Więc oświetlenie na pewno będzie i wcześniej wspominałam, że podobały mi się tamte lampki, takie żarówki. I one są naprawdę fajne, tym bardziej właśnie, że one są trochę nowoczesne, trochę jakby właśnie do tego domku tworzone, że niby straszne, ale jednak teraz w wielu domach takie się zakłada, więc niech sobie będzie. Ej, no zobaczcie, mega to wyszło, po prostu mega. Jeszcze wiecie co mało wam powiem, coś tutaj zrobimy, bo jeżeli tutaj jest na wejściu to... Tylko mam nadzieję, że coś takiego będzie, no. No jest nawet taki koszyczek, ale wiklinowy, a ten wiklinowy to mi nie za bardzo tutaj pasuje. Ale powiedzmy, że to... Nie, to nie pasuje. Ale to już może będzie pasować. Tak na przykład myślałam sobie, że jak ktoś tutaj wchodzi do tego domu, to będzie takie pudełeczko na klucze, żeby sobie odkładali po prostu klucze. I nie, proszę, bo ja chciałam tak zrobić, żeby ten kwiatek był z tyłu. I wtedy by było super. Dobra, kwiatek się postawił i tutaj pudełeczko. No i o to mi właśnie chodziło, ale super! Naprawdę jestem mega zadowolona z tej kuchni. No dobra, no to teraz tak. Czy zmieniamy sobie coś w tym holu? Oto jest pytanie. Może cegiełki? Cegiełki są fajne, naprawdę fajne i cegiełki są nowoczesne też.
Więc ja ten dom w ogóle zmetamorfozowałam. Nie wiem, czy jest takie słowo, ale tak, tutaj jest totalna metamorfoza. No fajnie, zobaczcie, nie, ja nie wierzę, w co ja zrobiłam. Piszcie, czy Wam też się tak podoba, bo ja tutaj oszalałam po prostu na punkcie tego domku, a może Wam się wcale nie będzie podobać i będą komentarze, ej Daria, przecież to jest bez sensu. Dobra, zrobimy sobie tak, tutaj coś takiego, jakiś alarm. Zrobimy sobie kamerę dla tej czarownicy. Czy kogoś tam, kto będzie tutaj mieszkał, ale powiedzmy, że będzie tutaj mieszkała bardzo bogata czarownica. No pięknie jest naprawdę. I teraz lecimy sobie do salonu. I tutaj ciekawe, co ja wykombinuję. Może byśmy wykorzystali ten komplet mebli na przykład. I tutaj bym sobie postawiła fotel. No nie wiem, czy to będzie dobrze. Chyba że tą pufę raczej. I wtedy będzie w miarę okej. Dobra, tak zróbmy. To bardziej tu. Ta pufa jest za szeroka, no bo to jest, wiecie, z tej willi, dlatego to jest takie wielkie, ale już. Teraz lecimy sobie po stolik. Jakiś mały stolik kawowy poprosimy. Coś fajnego i myślę, że tak, albo jest opcja taka, albo jest opcja szara. I ja skorzystam z tej szarej, bo to naprawdę fajnie wygląda, tutaj już widzę. Dobra, niech będzie sobie tak. Na bank wjeżdża kwiatek tam w rogu, żeby to fajnie wyglądało i żeby zagospodarować tą przestrzeń. Chciałabym też sobie powiesić tutaj za tą kanapą zasłony, białe zasłony. Mam nadzieję, że się uda i będzie fajnie z tej strony. No tylko, że o, za kanapą, za kanapą. Super, właśnie o to mi chodziło, słuchajcie. Teraz lecimy do elektroniki, żeby tutaj było coś takiego właśnie dla tej bogatej czarownicy. Nawet konsolę będzie miała, słuchajcie, ale fajowo to wyszło, to ja nie wierzę. I co by tutaj jeszcze dać? W sumie za dużo tutaj już nie trzeba. Zastanawiam się jeszcze nawet nad jedną pufą, żeby tutaj wypełnić to wszystko. Ej, tutaj, wiecie co, jakbym ten domek miała urządzać tak naprawdę, to o, taki telewizor powinien być, takie zegary powinny wisieć, ale już, to będzie taki nowoczesny, straszny domek. Myślę sobie też, żeby tutaj postawić coś takiego. Fajnie by to wyglądało. Tylko wyłączmy to, niech sobie to nie gra. Fajnie, tego kwiatka jakbym trochę wyżej podciągnęła. Ajajaj, ja to chciałam przestawiać, a nie mogłam. Dobra, kwiatek wyżej i to tutaj, i to naprawdę super wygląda. Siada sobie ten ktoś na kanapie i o, muzyczkę sobie odpala, więc spoko, naprawdę fajowo. No i co by tutaj jeszcze wykombinować w tym salonie? No w sumie co tutaj jeszcze trzeba? Chyba nic, może jakąś półeczkę jeszcze na książki zrobimy? Półeczkę weźmiemy sobie taką jak w sypialni, bo ona pasuje fajnie do tego okna, do tych ram. I znowu lecimy z książkami, albo nie z książkami, może z czymś innym, może z jakimś gadżetem fajnym. Ale nie, no chyba z książkami. Jednak to będą książki. Książki wygrywają.
Tym razem może zrobimy sobie mieszane te książeczki. Weźmiemy sobie zieloną, złotą, granatową i potem taką brązową. Dobra, nawet jak tak jest rozstawione, to jest w miarę fajnie moim zdaniem. No na pewno będę tutaj musiała zmienić podłogę i tak dalej, ale na razie to odwlekam to jak mogę, bo jeszcze nie wiem zupełnie, w jakim kolorze chciałabym to wszystko zrobić. No po co ja to położyłam i teraz tego nie mogę zdjąć? No nie wierzę. Oj, może coś takiego zrobimy tutaj, taki element, wiecie, o, taka dekoracja, niech będzie. No i tutaj już się robi tak klimatycznie, tak jak miało być. Z tyłu, mało tego, mogę nawet grzejnik powiesić chyba. Czy nie? Tego grzejnika się nie wiesza? No nie, on stoi tylko tak jakby. No dobra, to nie robimy grzejnika. No dobra, przyszedł czas przeze mnie odwlekiwany. To jest w łazience, więc nie, na pewno nie, ale to wygląda w sumie jak wykładzina, nawet spoko. Tutaj mamy ta... O, no fajnie jest, tylko jeszcze zobaczymy sobie z granatowym. To nie pasuje mi. I zobaczymy sobie z czarnym. No i to mi już pasuje, słuchajcie. To mi nawet mega pasuje. Tutaj jest biało, więc to będzie łączone z tym, dobra. Fajowo. I teraz będą dopiero jaja. Zobaczymy sobie granat, ale już widzę, że nie za bardzo to siedzi. Zobaczymy sobie brąz. I to też nie za bardzo siedzi. Zobaczymy sobie czarny. No to jest spoko, ale ja bardziej już mi się podobało, jak było z tamtą tapetą poprzednią, tylko ja nie pamiętam, co to było, wiecie? Było coś takiego, czy jakie to było? Może teraz z tym zaszalejemy? Nie, to nie pasuje. Musi tutaj być coś ciemniejszego albo w ogóle nie. Ej, to nie wygląda najgorzej, ale nie do takiego stylu domku. Teraz może to... Ej, no to wygląda tak fajnie mrocznie. To by mogło być śmiało. Tutaj mamy takie drewienko, ale też nie. To było chyba na podłodze. Ale to wygląda fajnie nawet. Tutaj mamy jeszcze takie cegiełki. Ej, no teraz to wygląda elegancko. Naprawdę fajnie to wygląda. I teraz się zastanawiam, czy tego nie zostawię. Normalnie willa w strasznym domku Toca Boca. Tylko że teraz tak, słuchajcie, jeszcze oświetlonko. I oświetlonko zrobimy tak, będzie tak fajnie, przestronnie. Tylko że ja sobie jeszcze myślałam, żeby tutaj coś nad telewizorem zaczepić. Tylko co? Wiem, co bym chciała nad telewizorem. Teraz sobie właśnie to wymyśliłam. Bierzemy sobie jeszcze jedną brązową półkę, tą z tych starszych mebli. Wieszamy sobie ją elegancko tutaj. Tą zasłonę troszeczkę przesuniemy nawet, żeby odsłonić tą półeczkę fajną. I ja tutaj w oświetleniu widziałam takie fajne, starodawne świece i one będą rewelacyjnie po prostu tutaj wyglądały. O, właśnie te.
Zrobimy takie dwie i będzie fajnie. Zobaczcie, szkoda, że nie można zmieniać ich rozmiaru, jakby była jedna mniejsza, druga większa. Nie, no bo dwie to lipa wyglądają ze sobą, chyba że postawimy tutaj po prostu jakiegoś kwiata z tych mniejszych. Tylko jakiego? Taki, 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 taka doniczka, tu są za bardzo kolorowe. Coś takiego będzie fajne. No, zobaczcie, super. I teraz jeszcze dywan i będzie skończony ten domek. No nie spodziewałam się, że taki wyjdzie. Całkiem inną wizję tutaj miałam, naprawdę. Tada! Tutaj lepiej, czy tutaj? Czy pod tym powinno być? No nie wiem sama. No niby tutaj zawsze kładą ludzie, ale może tutaj? Jakby ktoś na przykład chciał sobie pograć i usiąść na... Nie, raczej tu. Dobra, dobra, już nic nie było, nie było. Nie widzieliście tego i nie słyszeliście tego. Tak jest super. Naprawdę jest fajnie, ale... Co ja tutaj porobiłam? No dobra, gdzie jest moja postać? Więc szybkie zwiedzanie, kuchnia piękna, elegancka dla bogatej czarownicy. Właśnie, właśnie to będzie dobry tytuł na ten odcinek. Tutaj mamy elegancką łazienkę. Zapraszam do salonu. Tutaj mamy jakąś fankę chyba nut albo czegoś. Mamy pióro do pisania, książeczki do czytania. Zapalimy sobie światełeczko. Zapalimy sobie też świeczkę, żeby się paliła. No i sypialnia z granatem. Tutaj proszę bardzo, lampiony. Takie elementy trochę... Ej, fajnie to połączyłam, że jest tak starodawno trochę, ale trochę nowocześnie. No mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnych odcinków. A ja się z Wami żegnam. Idę sobie tutaj spać zaraz. O, zmienimy sobie na noc. I do następnego, kochani. Pa!